Siema. E, dobra. Muzyczka. Dobra. No więc jest tak. Y, ten rzadki kluczyk będzie dzisiaj dla was na moim Discordzie. Na rozlosowanie. Więc grubo, grubo. Dobra. Szybciuteńko wam tutaj wyślę na czacie tylko. Wbijcie na Discorda i tam będziecie mieli wszystko. No. Wracając. Yy, rzadki klucz dzisiaj na giveawayu, a epicki jutro. Potrzebuję w ogóle shulker shella. A wirtualna waluta, no drewno, pięć dolarów. Bankrutem jestem, ale wiem.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear
No już tam w shulkerku nie mam miejsca.
I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line.
Kółko i krzyżyk, chce, chce ktoś o coś grać? <clears throat> Jestem ciekawy, czy ktoś w ogóle jest na tym live'ie. O, o! O, ranga jajo wygasa za dwa dni. Dobra. A dobra, jest słabo. Dwa epickie mi tylko zostało. Jest serio słabo. Nie, nie wiem. Ej, możecie sobie powiedzieć, idziemy na boksa, czy na lifestealu będzie lepiej? Chyba losowania lepiej, to nie? Hmm.
We got millions of reasons.
Będę musiał coś tutaj, że kaskę mieć. To jest mega lipa z kasą.
Hope we're not too broken.
<clears throat> Dobra. Pyk, epicki, no i dobra. Otwieramy go na pięć osób na live. Jeśli będzie pięć osób, to otwieramy. Widzę, że jedna osoba jest już pierwsza na live. Hmm. Ktoś kupuje te epickie klucze, tragedia. Witam osoba. A czekajcie, ja spróbuję sobie dać e, czas na drugie okno. Siema, bibliotechnik. Elo, elo, bibliotechnik, witam. Wydziel okno czatu. Dobra.
O. Co to się... Co ja zrobiłem, ty? Boże. Ja próbuję ty... No ja nie wiem, no jak wydzielić to okno czatu? Ej, biurotechnik, ty wiesz jak ten? E, wydzielić okno czatu, żeby było? Mm, w Minecrafcie? O, okno czatu? Wiesz może? Technik. Technik, wiesz jak to zrobić? Dobra, D C, dawaj. No to idę D C z tobą. Ty Fedziak miałeś, nie? Ty jesteś Fedziak. Kurwa, wysyłałem te zapis Discorda i tyle, ale mam. Um, dźwięki. Dobra. No, siema. No i jak, jak mam wydzielić to okno? Weź mi powiedz. Bo ja normalnie wydzie... Czekaj, ja muzykę mam, człowieku.
Do, daj mi ekran może.
Dam ci ekran właśnie.
Masz?
Eee, czekaj, już ci udostępniam. Gdzie ja mam ci dać? Na...
No na wszystko.
Na... A.
Czekaj. Mm.
<laughs>
Aha. Gdzie chcesz, a masz drugi monitor?
Nie.
A i to, to gdzie chcesz ten czat sobie wydzielić?
No nie wiem, na ekran, no gdzieś u góry, żeby był po prostu. Albo czekaj, na telefonie sobie będę patrzał.
No, ej, jak tak, tak to się nie da. Myślałem, że masz drugi ekran, tak to się nie da.
Ja jestem jednak głupi, ja na ekranie przecież będę patrzył. Ty.
Ej, podgłośnij mnie na fulla. Na Discordzie.
Okej, już ci... To ja idę na drugim telefonie, to muszę zrobić, bo tutaj ktoś mi...
Dobra.
Zaraz wracam, widzowie. Dwie osoby witam. Losujemy rzadki kluczyk na... <laughs> Nie, sorry, czemu rzadki? Jutro epicki będziemy losować. To zaraz wracam.
No to jest. O kurwa, to jest nie.
Bo z tym czatem to zawsze jaja były.
Co?
Mówię, że z tym czatem to zawsze jaja były.
Aha. Ja tam mam na drugim ekranie. Bo ja mam dwa monitory.
O. Dobra. Na pięć osób ogólnie będę... A jak się nazywała ta stronka do losowań? Bo już zapomniałem, dawno live nie robiłem.
Stream Change.
O, jest. Dobra.
Mhm. Mhm.
Ja muszę iść w ten kanał i dopiero teraz muszę zrobić.
Podgłosiłeś
Studio.
Podgłośniłeś mnie, czy nie?
Eee, jeszcze podgłaśniam. Teraz będziesz głośniej.
Czekaj.
Już będziesz głośniej.
No jest lepiej, no.
Drzewo. Pyk, pobierz link.
Kto ci robił tego Discorda z Hraba?
Nie, ja.
A, to jest.
Hrabarz ma tylko media. Ile masz ty subów w ogóle? Ci mogę też w sumie dać media.
No nie wiem, może dać tak czy siak media, bo ja tam nie wiem. <laughs>
No dobra, to ci dam też media, bo ty jesteś... Dam ci kolegę. Dobra. Aha, to też nie działa, nie wiem. Ten stream czasami działa, czasami nie działa. Dosłownie. Ten stream dosłownie czasami działa, czasami nie.
Jest. <clears throat>
Zniżek do pięćdziesiąt procent i ciesz się darmową dostawą. Kup już dziś na
Czekaj chwilę, na chwilę się wyciszę. Zaraz wracam.
Okej, okej, okej.
Wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece Head to her toes, yeah, they say that she's a latch.
No nie widzę.
Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me
Ja na anarchii rzadziej grywam. Sprzedałem wszystkie moje anaity, no i skupiłem co w sumie. Co ja sobie kupiłem? Sprzedałem wszystkie moje anarchiczne itemy i co mógłby Debug kupić, no? Czekaj, gdzie jest? Co mógłby Debug kupić? Debug mógłby kupić anarchiczny miecz, który włożył do Ender Chesta, znając życie, sprzedał to i nie wiadomo na co wydał kasę. Nie, nie wiadomo na co ja wydałem tę kasę, dosłownie. Boże, na co ja to wydałem? Co ja kupiłem sobie? Aha, ja kupiłem epickie klucze i mi dropnęły totem. Jezu. Bo ja jestem głupi jednak. O, co ja zrobiłem, ale mam tu jeden.
I heard you look good in a sundress.
No głupi. Przysięgam.
I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold.
Dobra, otwieramy e epicki, epicką skrzynkę. No co anarchiczne jedno. I co? Epicki, trójząb był git, koksy nie, to w sumie byłoby dobre. Trzech pieniędzy, nie wiem, czy w sumie by mi pasował, chyba tak. Dobra. Ej, ja, ja nie patrzę, co mi dropnie może. Zróbmy tak, że ja nie patrzę. Ej, że ja, ja nie będę patrzył, co mi po prostu dropnie z tej skrzynki. Po prostu ja nie będę patrzył, a wy będziecie widzieli i wy mi na przykład <laughs> napiszecie, jakie będą jaja. Dobra.
Otwieramy to. Owszem, otwieramy. Ja nie patrzę jak coś, nie? Co? Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Jo, jo, ja pierdzielę. Voucher na S V P-a. Voucher na S V P-a. Voucher na... Jestem bogaty, jestem bogaty. Łoż! Jezu! G G. G G. To jest G G totalne, jestem bogaty teraz. Po ile to chodzi? Dajcie mi to. Ej, to jest pierwsze, pierwszy raz mi chyba to kosztuje osiem, to kosztuje osiemdziesiąt koła. To kosztuje osiemdziesiąt koła. No God. No God. No God. Jak to możliwe? Ile to jest warte?
Dobra, jestem już.
Voucher na S V P mi dropnął z epickiej.
Co?
Popatrz sobie na live'a. Sobie cofnij. Co za fart.
Widzę, no.
Ja nie mogę.
Losuj go, losuj go, losuj go.
Eee, to człowieku osiemdziesiąt pięć koła najtańsze kosztuje. Ja, ja mam Anaseta już całego.
Czekaj, ty masz donate nagroda, a ty nie masz donate'u w ogóle włączonych.
<laughs> No wiem. Dobra. To teraz co z nim zrobić? Żebym przypadkiem prawego nie kliknął, to, naj, to ja sobie nawet, ja chyba touchpadem gram teraz, żebym prawym tego nie kliknął. Dobra. Wystaw jeden. Yy, załóżmy osiem.
Daj mi, a dasz mi, bo mi się ranga skończyła.
<laughs> Możesz sobie nie kupić. I ile będziesz chciał za...
No ja nie mogę dziesięć słowa.
A, ty masz mało.
Daj biednemu. <coughs> Daj biednemu. Ranga mi się skończyła. Nie mam czym repać.
No. Ja, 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 za dwa, ja za dwa dni będę miał, to mogę ci zrepać ci.
I ale, ale dać ci ekran, że nie mam już rangi, że nie mam rangi. I, i niestety nie mam czym ten.
Zostawiłem.
I, i, i niestety...
I teraz tylko czekać, aż to się sprzeda i będę bogaty, dosłownie. To jest sukces.
A kto ci kupił ten klucz?
Eee, co?
Kto ci ten kluczyk kupił?
Czekaj, ja, ja ciebie podgłośnię, bo troszeczkę. Jeszcze raz powiedz.
Y, a kto ci ten kluczyk kupił?
Przecież z rangi mam, z kita.
Aha.
Ja, ja sobie to cofam i zobaczę jeszcze raz moją reakcję, nie? Yy, gdzie to, kiedy to losowałem? Yy, Dobra.
Na jakim jesteś C H?
Y, ja jestem y, C H cztery.
Ja też jestem C H. A! Tobą, okej.
Dobra. Ja nie mogę, voucher na S V P, żeby mi dropnął, tak? Ja, ale ja mam czasami takiego farta.
Ja jestem...
Ja mam czasami takiego farta, to wystarczy tylko pograć trochę na anarchii i od razu farta się ma, nie? Bo to działa na anarchii.
Za tobą jestem.
O! Prawie. A, a gdzie twój Anaset dwa? Gdzie twój Anaset dwa? O, wyciąga z Enderchesta.
Też nie mam. Ja zaraz ubrać, bo ja muszę sokera wyciągnąć.
Bo ja się nie...
<laughs> Ej!
Ja się nie chcę pomylić ogólnie.
Ej! Patrz! Ej! Daj wymianę.
Travis Szczoch. No.
Zobacz, ile to ma procent.
O, bo <laughs> ty to masz?
Tak. Jak to wymienię.
O, jak miło. Jak miło, nie?
No.
Dobra, ja chyba wystawiam za siedemdziesiąt pięć koła, bo to się... Bo widzę, ja sobie zobaczę ceny w ogóle tego vouchera. No, no co, no jakby jeszcze G poleciał jutro, to by było w ogóle, byłby wygrany. No ale co, no, <laughs> nie wyleciał. Dobra, osiemdziesiąt dwa koła, najtańszy z tego co widzę jest za osiemdziesiąt koła, to ja wystawiam za siedemdziesiąt siedem. Wystaw jeden siedem siedem zero zero zero. Dobra, wystaw.
Dobra, kupię, specjalnie kupię dwa klucze. Bitcoin.
O! Będzie G W.
A, będzie jakieś refy pewnie.
Da, da, dawaj, dawaj, dawaj ekran, dawaj ekran.
Otwierałeś zanim... Kupiłem. A ty z animacją otwierałeś czy bez?
Ekran, ekran. E, z animacją, z animacją. Ale mi tak serce bije, nie wiadomo czemu. Jestem...
Kod twórcy jaki dajemy?
Co?
Jaki dajemy kod twórcy? S. Dajemy. <laughs>
E, dobra, e, ja ci ogólnie wypowiem teraz zaklęcie, nawet ściszę muzyczkę. Ściszę muzyczkę. Zrobię ci zaklęcie.
Ja jeden przypadek kupiłem. Kurde, będzie trzeba jeszcze jedno kupić.
Hokus pokus, twoja stara to Ford Focus.
Co? <laughs> Dobra.
I, i teraz ci dropnie G, nie?
Patrz, Giewip.
Mm.
Dobra, otwieram. Tu nawet Giwipa nie ma. Dobra, będą...
Mhm.
A na buty?
No.
To możesz mi dać. Mhm.
Przecież to jest takie sześć koła marne.
Nie, a na buty są akurat ok.
No to jest sześć koła, jakbyś chciał selnąć.
O. Albo w sumie teraz na set jest nic praktycznie wart. Tyle kiedy mi się sprzeda ten voucher, to ja będę w ogóle full ana, ale... Mm. No, ten voucher na Exit nieszczęsny. Weź się sprzedaj. Wystaw jeden
Za sześćdziesiąt pięć koła.
siedemdziesiąt.
Za sześćdziesiąt pięć koła sobie pójdzie ci.
Ja wystawię za siedemdziesiąt na razie, zobaczę. Oby się sprzedał, uwaga. Sprzedał się.
Dobra.
<laughs>
Sprzedał się?
Mam sześćdziesiąt dziewięć tysięcy.
No faktycznie.
A ja tego na razie nie wydaję. Ja sobie tutaj postoję.
Dobra, otwieram. Ej, czaruj mi tu.
O, czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Na skrzynce.
Teraz musicie się dobrze przysłuchać. Hokus pokus. Twoja stara to Ford Focus. Widzisz, poleciały ci anabutki. I było to szczęśliwe. A więc teraz pewnie ci...
Nawet voucheru nie ma. Nie no.
<laughs>
Ja pierdzielę, no ile to jest warte?
Co, co ci dropło?
Zaraz ci powiem. To jest warte
O, on, on tu, on tu pewnie on dropnął jakieś refy, nie?
pięć koła. Pięć koła to jest warte.
Jezu, a co ci dropło? A co ci dropło, bo co ci dropło?
Znaczy mam włosy. Wystawiłem voucher na dworze voucher. E, nie. E, w pośpiech.
A, szybkość. A, pośpiech, pośpiech. No pośpiech jest troszeczkę warty, no. Ludzie mają, ludzie czasami potrafią, w sumie, skoro mam tyle kasy, nie wiem, ja nie będę od razu przewalał na pierwszą lepszą rzecz. E, od razu to mówię, że nie będę przewalał na, od razu na pierwszą lepszą rzecz, a więc popatrzę sobie, zobaczę. Pędzi wiatra <laughs> nie będę kupywać, bo on jest nawet może i git, ale, a, ale dalej jest troszeczkę taki jakby drogi, za drogi. Co by tu sobie kupić, nie wiem. A, a na, a na klata dwa za... Nie, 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 dwójki nie kupuję. Nie, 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 nie ma tak łatwo.
W ogóle wczoraj widziałem książkę Uniku za jedenaście koła, koła. dziesięć koła, sorry, dziesięć koła, książka Uniku. Jest, jest. Książka Uniku za dziesięć koła, to się opłaca? Travis. Książka Uniku za dziesięć koła, to się opłaca?
Za dziesięć koło tak. To dobra cena.
O. Bo jeśli wywali transmisję, to sorry, bo robię reset routeru.